Siemanko! Dzisiaj sobie gramy na komputerze w Robloxa oczywiście. I to jest taka tutaj teraz gra, w której po prostu sobie po prostu przytrzymujesz sobie przyciski z różnymi osobami i wtedy się zdobywa, no i wtedy przechodzi się levele różne. Na przykład sobie pójdę tam. Pójdę najpierw do tutoriala. To jest super łatwy. Dobra. Teraz ona powinna nam przytrzymać zielone przyciski. Wzięliśmy sobie diamenta, czyli diaksa po prostu. Byliśmy tutaj pierwsi. Teraz mam nadzieję, że oni tutaj do mnie wrócą. I idę do Azji. Dobra, na samym początku czekam, aż jedna dziewczyna da tutaj czerwony. Jezus Maria, no. Oni nie pomogą. Teraz może ja? O, nie wiem, o co jej chodzi. Ale dobra.
Nie no, ja wychodzę. I siedź sobie tam. Nie pomagałaś. Nie za bardzo pomagałaś. Nie powiem, że pomagałaś, bo ten... No, dobra. Idziemy dalej. No, może sobie teraz pójdziemy. Idę na przykład do tego. Dobra, idź tutaj, co możemy sobie kupić? Za ileś tam wygranych. Wow! Na mnie to zrobiło wrażenie, a ile już mam wygrań? Dobra, nie wiem, nie chcę w ogóle wiedzieć. <laughs> Dobra. O, shit. Dobra. Ej! Nie no, ja muszę chyba zrobić set charaktera. Ojej. Ale głośny ten był dźwięk. Co? Przepraszam widzowie, ale na chwilę muszę to... I teraz Teamwork to jest taka sama jakby gra. Bardzo mało to jest, gra w to osób. Dobra. Level 2. Świetnie na razie. Free pets. Zobaczmy, gdzie ludzie idą. Nam. Gdzie idziecie? No powiedzcie. Bo mi zależy na tym, bo muszę wiedzieć, jak wiecie. Dziewczyny, no zdecydujcie się. Zdecydujcie się, gdzie idziemy, no. Ja cię kręcę, no. Dziewczyny. No. Idźcie już. Wins 2. Ile mam wygrań? Sam nie wiem, no. Nie wiem za bardzo. Bo ciekawe, dobra. Dwa wygrane normalnie, no nie wiem. Na razie na tym serwerze nie wiem, jaki jestem, na jakim tym. Wiecie, o co mi chodzi. I dobra, idę z tą kobietą.
6 osób w nią gra. Daję jest. Oczywiście, że tak. Okej. O, dziękuję, proszę pani. Bardzo dziękuję. Teraz ktoś mi musi tutaj niestety pomóc. Jezus Maria, no czy ktoś mi pomoże? O, dziękuję, proszę pana, dziękuję, jest pan super. Ile za to potrzymam panu. No daj no. Ja cię kręcę, no ty. Dlatego się nie wierzy takim osobom. Dlatego tak się nie robi, gościu, no. Tak się nie robi. Ech. Widzowie, proponuję nigdy tak nie robić, jak ten ziomuś, bo on niestety cierpi tam przy początku. Cierpi! Cierpi, bo nikt mu nie otworzy tych bram. Nie, no ja muszę pomóc. Teraz oni dadzą. Następnie ktoś musi nam nacisnąć fioletowy! Fioletowy ktoś nam musi wcisnąć, bo to nam bardzo, bardzo i to bardzo pomoże. Bardzo tego potrzebujemy. Jak ktoś nam da oczywiście fioletowy przycisk, to będziemy musieli bardzo serdecznie dziękować.
Ja daję na fioletowy, a ona daje na żółty. Teraz wszystko mają pod kontrolą te dziewczyny. A i na żółtym się zagapiła i teraz nie wiemy, co się z nią stało. Na pewno poszła na start, chyba że wyszła z gry. No, bo mogła być taka, no wiecie, <laughs> obrażona. Obrażona, tak, obrażona. Dobra. Teraz oczywiście wystarczy pójść za tymi dziewczynami, które są oczywiście lepsze ode mnie w tą grę. Teraz tylko potrzebujemy Wygraliśmy! Jednego gema dostaliśmy! Po 4 gemach! A ja mam już 9 gemów. Mogę sobie kupić zwierzaka. Nie, nie, nie mogę. Ale może to. Dobra, otwiera mi się. Co będzie? Co będzie? O! Fajne! Chciałem mieć takie coś. Serdecznie dziękuję tej grze, że go wylosowałem. Teraz jak go dostać? A, pet chyba trzeba wejść. Pet oczywiście dajemy. Wow, tu plus speed i plus 30% gemów. Equip pet. Teraz mam tutaj swojego nowego zwierzaka, który jest uncommonem. I w mojej normalnej prędkości. Super zwierzak, dobra. Może teraz sobie tutaj wejdziemy w te oto miejsce. Bardzo chętnie i mam nadzieję, że mój zwierzak mi jakoś pomoże. Jezus Maria, nikt mi chyba nie pomoże. Dziewczyno. Ktoś teraz tam musi wejść oczywiście. Dziewczyny, no działajcie. Wiecie, że tam nie wejdziecie. Ja cię kręcę, no. Co? Porąbało się. Dobra.
Co? Jak one? Jak one? Co? One tam... Nie, nie mówcie. Nie, naprawdę? Może zejdziemy, zobaczyć, co one robią. Co? Jestem teraz sam. Jestem sam? Te dziewczyny mnie oszukały. Jak tak można mnie oszukać? Dobra, można każdego oszukać. Ale żeby mnie? Ale żeby mnie? Lawa, dobra. Bierzemy tu, no bo tu całkiem dużo osób gra na tym poziomie. Stań, stań, stań. O Jezus Maria. Dobra, tam ktoś chyba jest, to oczywiście. Ojo, dobra, dobra. No! Ona zwariowała, czy co? Bejkonowo, bejkonówno. Mam nadzieję, że ktoś mi tutaj... Dziewczyno. To nie było mi miłe, ale dlaczego tutaj tylko dziewczyny grają? Jezus, ja mam psychę na tej grze. No, Jezus, no. Bacon, bacon normalnie, no, shit. Przepraszam, że się brzydko wyraziłem. Nie, no, nie mam jakiegoś psy. Jeju, czy ty naprawdę, bacon, musisz być taki niemiły? To naprawdę nie było. <laughs> No, przepięknie. Normalnie pięknie się zachowujesz, bacon. Ja cię kręcę, ja wychodzę z tego. Jest, wychodzimy z lobby, bo mogę dostać naprawdę. Naprawdę jestem wkurzony przez nich, co oni mi zrobili. A może tutaj będziemy.
Dobra, teraz tutaj przechodzimy na tych laserach bez problemu. Dobra, tutaj nie powinno być problemu. Dziękuję serdecznie. Ja cię, jeden sobie zmienił włoski, jeden bacon. To jest straszliwie dziwne. Naprawdę. Teraz wciskam im fioletowy przycisk. Już sami sobie dadzą radę. Dobra, chłopaki, chodźcie za mną. Teraz wam daję czarny, przychodźcie po nim, serdecznie zapraszam. Jezus Maria. Nie no. Dobra, idziemy do jakiegoś innego miejsca. Czy ten gościu idzie do lawy? Bardzo chętnie z nim pójdę. Zawsze chciałem z kimś pograć w lawę. Bo to jest wnerwiająca gra. Jezus Maria, czy ktoś naprawdę ma... Nie na tej grze. Nie wiem, dlaczego wszyscy tak bardzo lubią Robloxa. Proszę dawajcie mi, proszę dawajcie mi, no przychodźcie. Dobra, poczekajcie, dobra. Dziękuję wam. Teraz będzie potrzebna pomoc. Dobra, musicie mi wskoczyć, instruuję was oczywiście. Po głowie musicie przejść.
Czy oni mogą... Nie, nie mówcie, że ona się podnosi. Czy my spadamy do lawy? Nie, no my jesteśmy w lawie. Dobra, pa widzowie, już kończę. Mam nadzieję, że podobał wam się filmik. Do zobaczenia.